Dzień dobry kochani, już w szóstym dniu naszego wyzwania 7 dni z Qigong. Bardzo się cieszę, że tu jesteś i że razem ćwiczymy. I co? Zaczynamy. Stań sobie wygodnie. Rozluźnij swoje ciało. I tak jak wczoraj łączyliśmy się ze wszystkimi częściami naszego ciała, tak dzisiaj po prostu je zaproś. Zaproś swoją uważność do swojego ciała. Poczuj, że stoisz na ziemi, że jesteś połączona, połączony z energią ziemi, tak jak korzeniami. Poczuj, że masz połączenie ze źródłem, czyli jesteś ustabilizowana, ustabilizowany wzdłuż kręgosłupa. To jest taka twoja konstrukcja, na której możesz się oprzeć, taka twoja rama. I dzisiaj, ponieważ to nagranie jest w sobotę, zrzucimy sobie stres z całego tygodnia. Więc weź jeszcze kilka głębokich wdechów. Przenieś całą swoją uważność na oddech właśnie. Wdech przez nos i wydech przez usta. Jeszcze jeden wdech przez nos i zobacz, gdzie to powietrze wpływa do twojego ciała. I z wydechem puść wszystkie napięcia z ciała. I znowu wdech, bez napinania, swobodny, głęboki wdech. I z wydechem rozluźnij się. I jeszcze jeden głęboki wdech. I długi, spokojny wydech. I teraz jeszcze poczuj swoje serce. Chciałam już zacząć, ale poczułam, że jeszcze nie mogę. <laughs> Możesz sobie położyć ręce na sercu. Podziękuj sobie, że tu jesteś. Podziękuj sobie, że to jest szósty dzień, a być może pierwszy dzień, którego stawiasz się dla siebie, którego wybierasz siebie. Jestem dla siebie ważna. Jestem dla siebie ważna.
Zdecydowałam się ćwiczyć Qigong regularnie po to, żeby się dobrze czuć i się dobrze czuję. Dziękuję sobie. Kocham siebie. Możesz powiedzieć do siebie, kocham cię. I otwórz swoje serce na przyjmowanie, na miękkość. Poczuj się bezpiecznie. Poczuj, że wszystko dla ciebie jest. Jesteś bezpieczna, jesteś bezpieczny. Wszystko dla ciebie jest. Teraz przechodzimy do ćwiczeń, czyli właściwych, czyli nogi razem, stopy razem. Bierzemy głęboki wdech, zaczynamy od powitania. Wdech, odstawiamy lewą stopę, otwieramy ręce, wydechu. I dzisiaj będziemy robić to samo ćwiczenie, co ostatnio, czyli zbieranie energii z ziemi, z nieba, czyli ze źródła. Wdech, zbieramy energię z ziemi, podnosimy ją do góry, cały czas na wdechu. Zbieramy energię źródła i przez czubek głowy z wydechem wprowadzamy do naszego ciała, tak jakbyśmy robili taki skan aż do ziemi, aż do stóp. I z wdechem zbieramy energię, a z wydechem wprowadzamy do ciała i oczyszczamy, zasilamy, a to, co zużyte przez nasze stopy, odchodzi do ziemi. Tak, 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 tak. I wydech. Jeszcze ten głęboki wdech. I wydech. Jeśli jakieś myśli są dzisiaj z tobą, to tylko zauważ. Powiedz dzień dobry głową. Miło cię widzieć. Cieszę się, że jesteś na miejscu. I z kolejnym wdechem nabierz tej harmonijnej energii. I przepuść przez ciało, przepuść przez głowę i zobacz, jak te myśli powolutku odchodzą, wyciszają się. Całe twoje ciało się wycisza. I zobacz, jak naturalnie wydłuża się twój oddech.
A ciało się uspokaja. I być może dużo się działo w tym tygodniu. Być może jeszcze jakieś energie się w tobie układają. Poczuj, jak z każdym kolejnym wdechem i wydechem ta energia się w tobie harmonijnie układa. I poczuj swoje ciało. Uśmiechnij się do niego. Zobacz, jak ono cię dzielnie niesie przez te wszystkie lata. Poczuj, że to jest twoja własna świątynia, w której mieszka ktoś wyjątkowy. Twój nieskończony duch, twoja wyższa jaźń. I teraz podziękuj swojemu ciału, że jest. I z kolejnym wdechem, z tą energią, którą wprowadzasz, poczuj tak, jakby to był taki przytulas, który sobie energetycznie dajesz. Wprowadź teraz energię miłości do twojego ciała, do każdej jego komórki. I niezależnie jakie to ciało jest, zobacz, że ono jest twoim przyjacielem.
przez które komunikuje się Twoja dusza i Twoje wyższe ja. Więc jeżeli coś czujesz w ciele, jakiś opór, jakiś ból, to podziękuj za nie. Więc widzę Cię. Przepraszam, że być może Cię ignorowałam. Przepraszam, że być może nie byłam Ciebie świadoma, świadomy. Teraz już Cię widzę. I widzę, że próbujesz mi powiedzieć w ten sposób, żebym bardziej się sobą zaopiekowała, zaopiekował. Dziękuję, że jesteś. I ukochaj teraz, wyślij miłość w to miejsce. Jeśli czujesz jeszcze jakieś napięcie, to pamiętaj, żeby rozluźnić je z wydechem. Super. Głęboki wdech. I wydech. I teraz połącz się ze swoim ciałem, z jego mądrością. I zapytaj się, czego potrzebujesz, moje kochane ciało. I być może to jest więcej odpoczynku, więcej snu. Być może to jest więcej ruchu. Być może to jest ukojenie systemu nerwowego w naturze.
Teraz kolejnym wdechem poczuj, jak harmonizujesz system nerwowy. Jak dzięki temu, że ćwiczysz, on ma energię, może się swobodnie komunikować. Dzięki temu to ciało jest mniej napięte. Jest coraz bardziej rozluźnione. A ty możesz więcej. Możesz zauważyć, że masz więcej energii, że ciało lepiej funkcjonuje. Czego jeszcze więcej potrzebujesz, moje ciałko, kochane? Może więcej wody ciepłej, żeby utulić śledzionę, które tak dużo robi dla naszego ciała, która dba o naszą odporność. A może potrzebujesz zdrowszego jedzenia albo bardziej regularnego. I cokolwiek do ciebie przyszło, poczuj to po prostu, zauważ i nie oceniaj. Podziękuj sobie, że dbasz o swoje ciało najlepiej, jak potrafisz. A teraz jest czas na kolejny krok. I weź jeszcze jeden głęboki wdech. Długi, spokojny wydech. I zatrzymaj się. Pozwól, żeby ta energia się zharmonizowała w twoim ciele.
Rozluźnij się. Niech ta energia karmiąca Twoje ciało i ducha zapisze się w każdej komórce Twojego ciała, w Twoim ciele też eterycznym, astralnym, duchowym. Jestem nakarmiona, nakarmiony. Daję sobie wszystko, czego potrzebuję. Kocham siebie. Kocham siebie taką, jaką jestem, takim, jakim jestem. Z miłości do siebie wybieram to, co dla mnie najlepsze. To, co mi służy, to, co mnie karmi. I poczuj tą energię, poczuj tą wibrację tej miłości do siebie, wybierania siebie. Swojej ważności. I weź jeszcze jeden głęboki wdech, długi wydech. I z kolejnym wdechem dostaw lewą nogę do prawej i podziękuj sobie za dzisiejsze ćwiczenia. Ja też bardzo dziękuję. I chciałam powiedzieć, że to jest przedostatni dzień naszego spotkania. Jutro widzimy się na żywo o 9:00. Jeżeli dołączyłeś później w tym wyzwaniu, to spotykamy się 14 kwietnia, więc jeśli oglądasz to po 14 kwietnia, to na pewno będzie nagranie tego spotkania, a jeżeli oglądasz to 13 kwietnia, to widzimy się jutro na żywo, na Zoomie i ja link umieszczę na naszej grupie Qigong na platformie w harmonii.com. Także serdecznie Was zapraszam. Ten, kto może być na żywo, to będzie niepowtarzalna okazja, żeby poćwiczyć razem na żywo i poczuć tą energię jeszcze mocniej, bo jak ćwiczymy w grupie, to ta energia się kumuluje. Także bardzo dziękuję, że jesteś i zapraszam do odkrywania świata energii. Pięknego dnia.